Zobaczyłem ogłoszenie w szkolnej gazetce. Potrzebni pracownicy w lokalnym nawiedzonym domu. $20 za noc, jeśli masz ukończone 16 lat. Dzwoń do Tobiego. Idealnie. $20 za noc, a ja właśnie skończyłem 16 lat. $20 może nie wydawać się jak duża ilość kasy, ale dla mnie warto straszyć ludzi i odreagować za taką kwotę. Zebrałem się na odwagę i zadzwoniłem. Dzień dobry, czy mogę rozmawiać z Tobim? Tak, to ja, w czym mogę pomóc? Nazywam się Jack i właśnie widziałem wasze ogłoszenie w gazetce szkolnej. Czy nadal szukacie pracowników? Tak, szukamy. Czy kiedykolwiek pracowałeś w takim miejscu? Nie, ale jestem zaangażowany w szkolne kółko teatralne i jestem fanatykiem horrorów. Okej, to brzmi obiecująco, ale coś ci powiem. Nie pokazuj się tutaj w jakimś kostiumie za dolara. Znajdź jakąś fajną postać, a dam ci kilka miejsc, w których będziesz mógł się kręcić. Jeśli dobrze się spiszesz, załatwię ci stałe miejsce. Przyjdź koło 18:30, żebyśmy mogli porozmawiać. Super, mam szansę na to stanowisko. Ale teraz musiałem znaleźć kostium. W wieku 16 lat miałem tylko zaoszczędzone pieniądze z koszenia trawy. Porozmawiałem z moją nauczycielką i pozwoliła mi pożyczyć kilka rzeczy z teatru. Aby nakreślić wam sytuację, mam około 185 cm wzrostu. Ważę mniej więcej 75 kg, więc nie miałem dużego potencjału do straszenia. Ale udało mi się pożyczyć bardzo solidny czarny strój. Prawie jak trzyczęściowy garnitur. Założyłem kilka łańcuszków wokół guzików i upiąłem włosy. Niewiele pieniędzy, które miałem, poszły na farbę do twarzy i czerwone soczewki do oczu. Na rozmowie pojawiłem się o czasie i wpadłem na Tobiego. Hej Tobi, jestem Jack. Rozmawiałem z tobą poprzedniej nocy. Witaj. Niezły strój. O wiele lepszy niż zwykłych nastolatków, którzy tu przychodzą. Pozwól, że oprowadzę cię po tym miejscu i będziesz mógł wybrać, kto pierwszy, ten lepszy. Więc oprowadził mnie i zobaczyłem kilka miejsc. Jedno z nich polegało na przełączaniu przełącznika, aby wystrzelić kulę propanu w ścianę, aby spowodować małą eksplozję. Inne miejsce, w którym trzeba było krzyczeć, jedno, w którym mogłem skakać zza rogu na ludzi i krzyczeć.
Ale wreszcie znaleźliśmy idealny pokój. To była całkiem fajna konfiguracja. Jedyny minus? Będę go dzielić z partnerem. Co jest w porządku, bardziej doświadczony koleś. W pokoju szybko migały światła stroboskopowe. Było tam krzesło naprzeciwko telewizora z włączonym statycznym obrazem. Grała przerażająca muzyka fortepianowa. Lustro w rogu, po prostu idealnie. Toby pozwolił mi odejść i powiedział, żebym dobrze się bawił i spotkał się z nim pod koniec nocy w celu zapłaty. Mój współpracownik, Chet, był wyluzowany jak diabli. Przyniósł buteleczki wódki i pozwalał mi uderzać w jego woskowe pióro. Siedział na krześle i wpatrywał się w telewizor, a kiedy widział nowe ofiary w lustrze, dostawał szału. Zaczynał się trząść i wstawał. Odwracał się, przewracał krzesło nogą i szarżował na nich. Oczywiście nie wolno nam było dotykać gości, ale mogliśmy ich straszyć. Uciekali, a ja stałem w kącie, wyglądając jak posąg i wydawałem z siebie potężny śmiech, który z dumą ćwiczyłem cały tydzień i zaczynałem walić w blaszany blat obok mnie. Cały ten hałas, błyszczące światła i ogólna atmosfera przerażały każdą grupę za każdym razem. Jestem prawie pewien, że jeden koleś się prawie zsikał. Gdy mieliśmy wolną chwilę, Chet wręczył mi listę. Wyjaśnił mi, że obowiązują tu pewne zasady, aby przetrwać. Śmiałem się, dopóki nie zobaczyłem, że jest całkowicie poważny i przestrzegałem ich. Zasada numer 1. Jeśli zobaczysz mężczyznę z psem niosącym wiadro wieczorem, gdy przyjedziesz do pracy, zapytaj go, czy on też dziś pracuje. Jeśli odpowie tak, powiedz mu, że ty też pracujesz i w którym pokoju będziesz. Jeśli powie, że nie, odpowiedz mu, aby cieszył się wolnym wieczorem. Zasada numer 2. Jeśli usłyszysz pukanie do drzwi, szybko schowaj się pod łóżkiem. Nie wychodź, dopóki nie zobaczysz, że gość wychodzi. On cię wyczuje, ale nie będzie cię szukał. Zasada numer 3. Nie wychodź na zewnątrz po godzinie 1:50, aby zapalić papierosa. Zasada numer 4. Jeżeli do twojego pokoju pracy przyjdzie kobieta i zaproponuje ci napój, wypij go, ale nie przyjmuj jej pocałunku. Zasada numer 5. Baw się dobrze. To naprawdę fajna praca, ale wiąże się z ryzykiem. Wow, to brzmi strasznie pojebanie. Naprawdę to wszystko jest na poważnie? Przysięgam na moje życie, brachu. To miejsce jest dostępne tylko dlatego, że gość przed tobą nie przestrzegał zasad.
Noc przebiegała zgodnie z planem. Świetnie. Nic nie wskazywało na to, że coś jest nie tak. Wszyscy moi współpracownicy szli do Dennis, aby spędzić czas po pracy. Zaprosili też i mnie. Gdy dotarliśmy na parking, zdałem sobie sprawę, że zapomniałem kurtki. Pobiegłem z powrotem do naszego pokoju i wtedy to usłyszałem. Pukanie. To nie było zwykłe pukanie. Byliśmy przyzwyczajeni do ludzi walących rękoma w ściany i drzwi, zanim weszli do naszego pokoju, ponieważ poprzedni pokój ich wystraszył. To było stuknięcie. Jakby ktoś prosił o zaproszenie do środka. Szybko schowałem się pod łóżkiem i nie minęło 10 sekund, a do pokoju weszła jakaś postać. Nie przyjrzałem jej się dobrze, ale podszedł do łóżka i zobaczyłem, że ma na sobie ciężkie robocze buty. O rany, mamy tu nowego gościa. Będziemy się dobrze bawić. Wiem, gdzie jesteś. Lepiej nie pozwól mi cię zobaczyć, kowboju. Odszedł i zobaczyłem, że jest bardzo ociężały. Miał na sobie kombinezon i maskę świni. Wyglądał jak normalny człowiek, ale mam wrażenie, że miał złe zamiary. Tak czy inaczej nie chciałem tu zostać i się o tym przekonać. Nie jestem z siebie dumny, ale posikałem się. Coś w tym, że ta świnia wiedziała, gdzie jestem, wstrząsnęło mną do głębi. Szczerze mówiąc, nie chciałem potem wracać. Ale jeśli potrafiłem przestrzegać zasad, to wszystko powinno być w porządku, prawda? Cześć chłopaki, tu znowu Jack. Niektórzy z was zaglądali tam, gdzie opisałem moją pierwszą noc. Chciałem przedstawić aktualizację. Właśnie wróciłem do domu i dowiedziałem się więcej o zasadach. Gdy dojeżdżałem do miejsca pracy, zobaczyłem mężczyznę idącego drogą. Mężczyznę z psem i wiadrem. Był wysoki i chudy, ale wydawał się wręcz nienaturalnie wysoki. Miał długie kosmyki włosów, które wyglądały prawie jak żyłka wędkarska. Kiedy do niego podszedłem, zauważyłem, że pies wygląda bardziej jak kojot. Był bardzo zarobaczony, dość stary i miał bardzo niejednolitą sierść. Bałem się jednak zajrzeć do jego wiadra. Idzie pan dzisiaj do pracy? Nie, nie sądzę, żebym dzisiaj poszedł. W porządku, miłego wieczoru. Dziękuję, Jack, powiedział z szyderczym uśmiechem. Po cichu ruszyłem w stronę mojego pokoju, kiedy zobaczyłem Cheetah. Podszedł do mnie, by rzucić mi lotniczą butelkę i powiedzieć, co słychać. Hej stary, wpadłem na tego dziwaka przy drodze. O co mu chodzi? O, wpadłeś na niego? Mam nadzieję, że zatrzymałeś się i zapytałeś, czy pracuje, prawda?
Tak, stary, oczywiście. Dzisiaj ma wolne. Chet, dlaczego go o to pytamy i dlaczego on się tu kręci? Dobra, wyjaśnię ci to. I możesz nazywać to bzdurą, jeśli chcesz, ale jest powód, dla którego stworzyłem tę listę i jest powód, dla którego on na niej jest. Był jednym z pierwszych pracowników. Zna to miejsce jak własną kieszeń. Jeśli się nie mylę, pomagał budować to miejsce. O, to miło z jego strony. Jest spokrewniony z Tobim? No właśnie w tym rzecz. Nie sądzimy, że jest osobą. Tobi też nie. Pewnego dnia złapał stopa, pojawił się na drodze i zaoferował pomoc Tobiemu. Okej, więc dlaczego ten facet jest zagrożeniem? Cóż, nie jest zagrożeniem, jeśli wykonujesz polecenia. Kiedy ten koleś pracuje, może przychodzić. Może posiedzieć i wskoczyć na kilka strachów. Ale on nie lubi niespodzianek. Jeśli wie, kim jesteś i gdzie jesteś, nie będzie musiał... Muzyka rozbrzmiała z pełną głośnością, dając nam znać, że rozpoczęliśmy noc. Tak bardzo chciałem dowiedzieć się, o czym mówił Chet, ale myślę, że to może poczekać. W końcu dziwak wziął sobie wolne. Noc była gorąca i ciężka. Grupa za grupą przechodziły przez budynek. Od czasu do czasu jakiś pijak potykał się i próbował z nami walczyć, ale był odciągany przez innych pijanych kumpli. Wtedy usłyszałem walenie. Czy to było pukanie? Nie, to było walenie. Przeszła kolejna grupa, dzięki Bogu. Muzyka również się wyłączyła, co oznacza, że wszyscy mamy przerwę na toaletę. Zdecydowanie potrzebowałem takiej przerwy. Po prostu wyskoczyłem przez okno naszego pokoju i wysikałem się. Nie chciało mi się iść do toalety przy klientach. Chet zapalił papierosa w środku. Hej stary, myślałem, że nie wolno tu palić. Nie obchodzi mnie to. Pracuję tu od 8 lat. Praktycznie jestem właścicielem tego miejsca. Więc poznałeś człowieka świnię? O cholera, spotkałeś już faceta świnię? Wciąż żyjesz, więc cię nie widział. Tak, słyszałem pukanie zeszłej nocy. Schowałem się pod łóżkiem, ale on wciąż wiedział, gdzie jestem. Dlaczego zostawił mnie samego? Tego nie jestem w stanie rozgryźć. Pukanie. O kurwa, o kurwa! Z powrotem pod łóżko. Chet zwinął się obok mnie. Wyjdź, gdziekolwiek jesteś, nie każ mi wyważać tych drzwi.
Drzwi otworzyły się z hukiem, a mój oddech został wstrzymany przez Cheta zakrywającego mi usta. Gdzie jest mój mały kowboj? Znowu chowa się pod łóżkiem? Wydał z siebie świńskie odgłosy i zbliżył się do nas. Poczułem, jak łzy napływają mi do oczu. Kowboju, widzę, że znalazłeś mojego starego kumpla Cheta. Powiedz mu, co się stało z ostatnim Chetem, powiedz mu. Muzyka znów się włączyła, a on wybiegł sprintem. Chet wyszedł i wyciągnął mnie. Stary, jebać to. Wracam do domu. Wpadłem na te świnie już 2 razy w tym tygodniu. Jack, nie. Dosłownie on nie może cię skrzywdzić, dopóki cię nie zobaczy. Co się stało z tym ostatnim facetem? Dobra, słuchaj. Mój przyjaciel Houston pracował ze mną w tym pokoju przez jakiś czas. W ten sposób nauczyłem się tej zasady. Houston wpadł na genialny pomysł, aby z nim walczyć. Cóż, teraz ty masz jego pracę. Gruba świnia go zjadła. Zagłębiła w nim ryj i go zjadła. Krzyczałem jak pies, ale on chichotał i ssał palce, mówiąc mi, żebym się pokazał, bo wciąż jest głodny. Więc dlaczego wciąż tu wracasz? Wiesz, że to miejsce jest niebezpieczne. Dlaczego Toby nic nie robi? Cóż, Toby wie o nim, ale co może zrobić? Ukrywa się tak samo jak my. O ile nam wiadomo, to tylko przypadkowy klient, który zapłacił pewnego dnia, ale nigdy nie wyszedł. Przychodzę tu, bo jestem przestępcą. Tylko tak mogę uczciwie zarobić. Poza tym trochę mnie to kręci, tak samo jak ciebie. Fajnie jest straszyć ludzi. Rozumiałem go. Naprawdę fajnie jest być w takiej sytuacji. Jeśli kiedykolwiek pracowałeś w nawiedzonym domu, to rozumiesz. Dreszczyk emocji jest fenomenalny. Ale mój umysł był zdecydowany. Zamierzałem zrezygnować. Właśnie szłem po kurtkę, kiedy weszła kobieta. Wspaniała kobieta. Miała na sobie białą suknię i bose stopy. Sukienka ściśle przylegała do jej krągłości, a jej dekolt był lepszy niż cokolwiek, co kiedykolwiek widziałem. Ładne brązowe włosy sięgały mniej więcej do połowy pleców. Jej twarz była bez makijażu, ale nie potrzebowała go. W jej pięknych, miękkich dłoniach znajdowała się filiżanka. To, co w niej było, wyglądało jak herbata. Wystawał z niej korzeń. Mimo że odchodziłem, pamiętałem o zasadach. Potem wymiotowałem. Bardzo dużo. Żygałem na kolanach i na rękach. Grupy słyszały mnie i krzyczały, podczas gdy Chet robił swoje. Upadłem na twarz, świat stał się ciemny.
Kiedy się obudziłem, zobaczyłem ślad. Widziałem, jak wszystko wokół mnie się rusza. Kroczyłem ścieżką i zatrzymywałem się, aby spojrzeć na świat, który unosił się wokół mnie. Widziałem wizję mojego życia. Moje narodziny, pierwszy dzień w szkole, mój pies jako szczeniak, pierwszy pocałunek, wszystko. To było piękne i nigdy nie chciałem opuszczać tego miejsca. Podeszła do mnie i pogłaskała mnie po twarzy. Poczułem, jak przyciąga mnie do siebie, a nasze usta prawie się spotkały, gdy ja się odsunąłem. Przypomniałem sobie zasady. Nie mogłem zgodzić się na pocałunek. Cały ruch ustał i ujrzałem, jak krzyczy. Wszystkie te wizje płonęły. Nagle stała się starą kobietą z obwisłą skórą i kosmykami włosów. Tego właśnie chciałeś. Potem zobaczyłem wizję goniącego mnie świniarza, który krzyczał i prychał. Chodź tu, mój mały kowboju, chodź tu! Złapał mnie i chichotał do mnie. Gdy wbił we mnie swoją twarz, obudziłem się. Pokryty żegowinami. Muzyka ucichła, a Chet przyszedł sprawdzić, co się ze mną dzieje i wciągnął mnie do środka. Co by się stało, gdybym ją pocałował? Nigdy się nie obudzisz, ale ona będzie cię szukać tylko raz. Już nigdy nie będziesz musiał pić. Chłopaki, tu jest coraz gorzej, a ja nie chcę spędzać z nim kolejnej nocy. Ma cholerną rację, nigdy więcej nie będę pił. Idę do domu. Wtedy usłyszałem odgłosy pukania. Cześć wszystkim. Tak mi przykro, że nie dostarczyłem aktualizacji wcześniej. Próbowałem zebrać myśli po tym, co się stało. Dziękuję wszystkim, którzy napisali do mnie, by sprawdzić, co u mnie. Powiem tylko, że to było pojebane. Po tym pukaniu schowałem się pod łóżkiem. Facet świnia wszedł do mojego pokoju i cóż, czekał na mnie. Dosłownie wszedł i usiadł na krześle. Mój wspaniały kowboju, niedługo cię dorwę. Musiałem tam leżeć przez godzinę, zanim w końcu się poddał i wycofał. W tym czasie zastanawiałem się nad wieloma rzeczami. Czy zamierzałem tu wrócić? Czy naprawdę lubiłem straszyć ludzi na tyle, by usprawiedliwiać prawie wielokrotną śmierć? Czy kiedykolwiek odejdę? Poznałem Cheta bardzo dobrze. Czułem, jak jego siki moczą mój kombinezon. Biedak nie mógł tego wytrzymać przez cały dzień. Nie mogę go winić. Wziąłem ostatni tydzień wolnego. Uznałem, że mogę przetrwać bez $40, które przyniesie. Gorsze było to, że Tobi wwiercał się we mnie przez telefon.
Hej Jack, dlaczego nie przyszedłeś? Naprawdę cię potrzebowaliśmy, a ja nie lubię obiboków. To była nasza najbardziej pracowita noc w sezonie. Lepiej, żebyś miał jakąś dobrą wymówkę albo każę cię zastąpić. Toby odwiedził mnie człowiek świnia i cóż, jestem przerażony powrotem. A, no proszę. Odpuszczę to, ale musisz wrócić. Chet tęskni za tobą, a całe miejsce wydawało się działać lepiej, a ludzie byli bardziej przestraszeni po tym, jak wykonywaliście swój rutynowy ruch. Może zapłacę ci $60 za każdą noc. Będziesz w stanie nadrobić straty i jeszcze trochę zarobić. Jasne, Toby, przyjdę. Nie będę kłamać. Choć $60 za noc wydawało się kuszące, wciąż bałem się iść do pracy. Ale przedstawienie musi trwać. Dojechałem do pracy i zauważyłem mężczyznę z wiadrem i psem na poboczu drogi. Zrobiłem to, co robiłem wcześniej. Witam, pamiętasz mnie? Jestem Jack. Tak, Jack, pamiętam cię. Nie przypominam sobie, żebyś pracował w zeszłym tygodniu. Czy wszystko w porządku? Tak, wszystko już dobrze. Będę w pokoju telewizyjnym z Chetem. Będę w rogu. Pracujesz dzisiaj? Tak, drogi chłopcze, dziś będę pracował. Dziękuję za powiadomienie mnie. Nienawidzę niespodzianek. Wróciłem do samochodu i zaparkowałem. Kolejki już się tworzyły, a nie było jeszcze ciemno. To ma sens. Lokalna szkoła średnia nie miała meczu, targi już się skończyły. To była naprawdę jedyna rozrywka dostępna w tym sezonie. Poszperałem w swoim pokoju i porozmawiałem z Chetem. Zapaliłem czerwone cygaretki w naszym pokoju. Wygląda na to, że czujesz się lepiej. Szkoda, że nie przyszedłeś w zeszłym tygodniu. Straszenie nie było tak dobre. Nie przyszły też żadne gorące laski. Jasne, jasne. Możemy po prostu zacząć dzień? Pracowaliśmy bez przerwy. Gdy tylko nasz pokaz się kończył, przygotowywaliśmy się na następny, ponieważ wkrótce pojawiała się nowa grupa. To było absurdalne. W końcu Toby podążył za jedną grupą i dał nam znać, że daje nam przerwę na papierosa. Gdy usiadłem, pojawiła się kobieta z kubkiem. Nie wracała tu zbyt często, więc byłem zdezorientowany. Może to był znak. Nie mam pojęcia, co mnie uderzyło, ale poprosiłem o kolejny napój. Wiedziałem, że nie muszę. Miałem już swoje prawo wyboru. Masz ochotę na kubeczek, kochanie? Nie, nie mam, ale dziękuję. Próbuję tylko przetrwać noc. Nalegam.
Uśmiechnęła się tymi pięknymi, pulchnymi ustami i podała mi napój. Zanim jeszcze go odłożyłem, zacząłem się oddalać i tracić przytomność. Ale moje doświadczenie było inne. Widziałem siebie w trzeciej osobie, nagi w pozycji embrionalnej z rękoma nad uszami. Podeszła do mnie i pieściła mnie, moja głowa w jej piersiach. Powiedziała 4 słowa, które przyprawiły mnie o dreszcze. Musisz z nim walczyć. Następnie zbliżyła swoje usta do moich i zatrzymała się, zanim poczułem łaskotanie stykających się warg. Zaufaj mi, wszystko będzie dobrze. Niech cię znajdzie. Obudziłem się, tym razem nie wymiotowałem, ale miałem czystą głowę. Dopiero wiele godzin później, około 1:00 w nocy, usłyszałem to. Pukanie. Schowałem się z Chetem. O rany, rany, gdzie jest mój kowboj? Znów jest pod łóżkiem ze swoim małym chłopaczkiem? Dlaczego nie przyszedłeś w zeszłym tygodniu, kowboju? Leżałem tam przerażony, ale wiedziałem, co muszę zrobić. Nawet jeśli było to mało prawdopodobne. Kiedy odszedł prychając, wyszedłem i zaatakowałem go. Chet krzyczał, żebym tego nie robił. Myślałem, że będę miał przewagę, jeśli zaskoczę go atakiem z tyłu. Błąd. Dopadł mnie. Odwrócił się, złapał mnie w ramiona, parsknął i zachichotał mi w twarz. Im bardziej się szamotałem, tym bardziej chichotał. O rany, rany, mam kowboja! Nie mogę się doczekać, aż zabiorę go do prosiąt. Straciłem przytomność. Obudziłem się i byłem skrępowany. Włożył mi do ust cygaretkę i zapalił ją. Wokół mnie widziałem prosięta. Były jego mniejszą wersją. Wszystkie miały na sobie kombinezony i świńskie maski. Powiedziałbym, że było ich około 6. Zdałem sobie sprawę, że jestem na stole, a oni wszyscy mają noże i widelce. Najgrubszy z prosiaków krzyknął: dawno nie jadłem kowboja. Pozostałe uderzały naczyniami w stół i skandowały: gulasz z kowboja. Świniopas podszedł i przeciął więzy. Kiedy szedł mnie podnieść, splunąłem na niego i krzyknąłem: nie jestem kowbojem. Całą mocą, jaką miałem, kopnąłem go. Nic to nie dało. Moje stopy wbiły się w jego trzewia i odbiły się od nich. Ale on wydał z siebie potężny świński kwik i prosięta wskoczyły na mnie. Gdy rozszarpywały moją skórę paznokciami i ryjami, wszedł mężczyzna z psem i wiadrem. Jack, dlaczego tu jesteś? Powinieneś być w swoim pokoju. Świniopas podszedł do niego. Staruszku, wynoś się stąd. Ten kowboj to nie twoja sprawa.
Kundel szczekał agresywnie w kierunku świniopasa. Starzec podniósł wzrok. O, panie świnio, czy nie pamięta pan, co się stanie, gdy mnie pan zaczepi? Wyrzucił zawartość wiadra na świniopasa. To, co wyglądało na krew, przesiąkło jego twarz i wydał z siebie potężny pisk. Prosięta próbowały podejść, ale szybko się wycofały, gdy pies rozgryzał im gardła. Podczas gdy człowiek świnia piszczał z powodu swojej ślepoty, podniosłem jeden z noży leżących na stole i zaszarżowałem. Zanim zdążyłem go dźgnąć, starzec wyciągnął rękę i powstrzymał mnie. Jack, proszę, wróć do swojego pokoju. Ale ten wieprz musi... Nie, Jack, zaufaj mi. Wracaj do Cheta. Niedługo sobie porozmawiamy. To osobista sprawa. Gdy wyszedłem z pokoju, usłyszałem piskliwe dźwięki, a potem już nic. Zdałem sobie sprawę, że jestem w przyczepie przy tylnym wejściu do nawiedzonego domu. Zauważyłem, że była godzina 1:27. Nie miałem ochoty łamać dwóch zasad tej samej nocy, więc dotarłem do mojego pokoju. Chet wciąż tam był i podkradłem się do niego po tym, jak grupa, którą straszył, wyszła. Jasna cholera, stary, ty żyjesz. Niedługo później pojawił się starszy mężczyzna. Jack, tak jest o wiele lepiej. Jesteś tam, gdzie powinieneś być. Dziękuję za uratowanie mnie. Co się stało z nim? On już nie istnieje. Zabiłeś go? Nie, on już nie istnieje. Nie ma ciała, nic, a jego prosięta zniknęły. Kim jesteś? Przyjacielem. Takim, który nie lubi niespodzianek. Tej nocy wróciłem do domu z uczuciem ulgi. Nie było już więcej gróźb, z którymi musiałbym sobie radzić. Zostały jeszcze 2 weekendy do przeżycia. Więcej pieniędzy do zarobienia. Myślę, że wrócę tu w przyszłym roku. Kto wie, może pewnego dnia poprowadzę to miejsce. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.